Ja powiem ogólnie co do tej inwestycji. Tutaj panowie może określą już swoje zadania co do tego. Szanowni Państwo, blok będzie, jest blokiem szesnastomieszkaniowym. W tym bloku będą mieszkania o metrażu od dwudziestu kilku metrów kwadratowych do sześćdziesięciu kilku metrów kwadratowych. Jak widzicie Państwo, no tak naprawdę blok dwupiętrowy, który będzie, jak już mówiliśmy wcześniej, pobudowany przy ulicy Podmiejskiej. Z tego co wiem, dzisiaj jest to pierwsza inicjatywa podpisania umowy chyba w Polsce, jeśli chodzi o społeczną inicjatywę mieszkaniową. Bełchatów jest tym, który właśnie w pierwszy podpisuje tą umowę. Tak naprawdę, przepraszam prezesa, S I M Łódzkie podpisuje umowę, ale w Bełchatowie dotyczy do tego, aby było realizowane to w Bełchatowie. Panie ministrze, może proszę, jeśli by dał radę, kilka słów.
Dziękuję. Szanowni Państwo, rzeczywiście dzisiaj podpisaliśmy, czy panowie podpisali umowę na realizację pierwszego w Polsce budynku mieszkaniowego w ramach programu S I M. Tutaj S I M w Bełchatowie powstał jako jeden z tych pierwszych w Polsce i pomimo tego, że jest, że jest ich już dzisiaj całkiem sporo, to udało nam się utrzymać tą dobrą dynamikę, tą sprawną pracę i za co dziękuję serdecznie pracownikom, panu prezesowi spółki Społeczna Inicjatywa Mieszkaniowa. Dziękuję panu prezydentowi jako przedstawicielowi samorządu za tą dobrą współpracę, chociaż nieraz były trudne momenty, pewne, pewne przeciwności, ale zawsze udało się znaleźć sposób na ich rozwiązanie i dziękuję tutaj panu prezesowi za, za złożenie dobrej oferty, która dzisiaj będzie realizowana. Szanowni Państwo, ja odczuwam również dumę, ponieważ tak jak razem z panem prezydentem obiecaliśmy, że te mieszkania będziemy w Bełchatowie budować. To się już dzieje. Pierwszy etap tej inwestycji rozpoczyna taką fizyczną, można powiedzieć, realizację, bo dotychczas pracowaliśmy nad dokumentami. To jest zawsze najtrudniejsze. Tak naprawdę budowa idzie chyba szybciej niż, niż cała dokumentacja i pokonywanie różnych przeciwności formalnych, bo, bo głównie, głównie z tym się borykaliśmy. Natomiast to już za nami i za chwilę będzie wbicie pierwszej łopaty. Myślę, że, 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 że w najbliższym czasie te mieszkania również zostaną oddane do użytku. Tutaj, tak jak zapowiadaliśmy, będzie wiodąca rola ze strony samorządu. To samorząd będzie określał warunki i tryb przyznawania tych mieszkań. Także cieszę się, jestem dumny z tego, że Bełchatów poza tą formułą T B S-ów, które, które są realizowane na terenie miasta Bełchatów, również wykorzystuje tą formułę społecznej inicjatywy mieszkaniowej i tak jak powiedziałem, pierwsza tego typu inwestycja w Polsce właśnie zaczyna się realizować.
Może coś pan wykonawca? Czy...
Dziękujemy bardzo. Ja może na sekundę przy-, pozwolę sobie tylko nadmienić, na czym polega inicjatywa, chociaż to było już wielokrotnie mówione, to, to podkreślę jeszcze raz, że tutaj to jest skierowana do mieszkańców o średnim dochodzie. To są, to s-, mieszkania są skierowane dla osób, których nie stać na y, kredyt hipoteczny, którzy nie mają zdolności kredytowej, ale równocześnie to no, są osoby, które mają zdolność czynszową, czyli mus-, muszą mieć dochód określony, y, minimalny. Y, W pierwszej kolejności tutaj y, jest y, nastawienie na rodziny z dziećmi, ale jeżeli takich nie będzie, to, to również na, na, na y, rodziny bezdzietne. Y, No, warunkiem tutaj, aby, aby otrzymać takie mieszkanie, jest spełnienie tych kryteriów, a następnie wpłacenie partycypacji y, do, do, do każdego lokalu. W zależności od wielkości lokalu ona będzie y, różnej wielkości. Ale myślę, że to jest świetna inicjatywa, na, mm, propozycja, przepraszam, na dzisiejsze czasy, gdzie ceny mieszkań poszły mocno w górę i przy wpłacie partycypacji w wysokości dwudziestu pięciu do dwudziestu siedmiu procent to nie jest jakaś, y, taka, taka odstraszająca kwota, którą jest się w stanie, y, zorganizować. Natomiast, y, w przypadku, gdy kogoś, ktoś ma wybór albo mieć swoje cztery kąty, albo, y, niestety mieszkać, y, y, w, w, na wynajmie, y, na rynku y, komercyjnym, gdzie te wynajmy poszły mocno w górę, ta propozycja jest naprawdę bardzo dobra.
Wynajmie.
Także, ym, bardzo się cieszymy, że rozpoczynamy tą inwestycję i będziemy kontynuować, mm, ją dalej.
Ja może uprzedzając część Państwa pytań dotyczących właśnie to, co powiedział prezes w związku z wynajmem, powiem tak, jesteśmy zobowiązani zgodnie z ustawą i zgodnie z tak naprawdę wytycznymi Społecznej Inicjatywy Mieszkaniowej do tego, abyśmy opracowali taki regulamin przydziału tych mieszkań, te zasady przydziału tych mieszkań. My jako miasto, tutaj pani prezydent będzie pro, proponować takie ustalenia zasad na najbliższych sesjach Rady Miejskiej. One będą przedyskutowane. Oczywiście to, co powiedział pan prezes, w pierwszej kolejności będą promowane rodziny wielodzietne czy rodziny, które mają właśnie przede wszystkim dochód pozwalający na to, aby ten czynsz opłacić. Jak również będziemy wtedy już mieli w stanie wypracowane, jestem głęboko do tego przekonany, kwestie wynajmu i kwoty wynajmu za metr kwadratowy. Tak jak na ostatniej sesji Rady Miejskiej obiecałem, myślę, że w miesiącu marcu szczegółowe właśnie informacje dotyczące wstępnej opłaty, wstępnej partycypacji wstępnych spraw i już uchwały dotyczącej regulaminu przyznawania tych mieszkań zapadną, także będziemy mieli całość przygotowanych dokumentów do tego, aby ogłosić już nabór na te mieszkania. Ja powiem tylko tak, że ostatnie spotkania w, chociażby w Bełchatowskim Towarzystwie Budownictwa Społecznego pokazuje, że chętnych na mieszkania, chociażby nawet z partycypacją rzędu kilkudziesięciu tysięcy złotych, jest duże i jestem przekonany, że na te szesnaście miejsc, na tych szesnaście lokali będziemy mieli duże zapotrzebowanie, ale tak jak mówię, po uchwaleniu regulaminu, zasad przyznania, przyznawania tych mieszkań będziemy oczekiwać na to, aby poszczególne osoby zgłaszały, tak aby można było tego naboru dokonać już na etapie teraz i wskazania tych osób, ponieważ no, kwoty dotyczące partycypacji stanowią tak naprawdę spięcie inwestycji, spięcie tego modelu finansowania, który jest opracowany przez spółkę. Jeśli są jakieś pytania, serdecznie zapraszamy.
Tak, ja chciałabym zapytać, kiedy się rozpocznie budowa, ile potrwa?
Pracę, Pracę planujemy rozpocząć jak najszybciej. Myślę, że w miesiącu marcu one się rozpoczną, ogrodzimy plac budowy, rozpoczniemy czyszczenie działki, zorganizujemy zaplecze. W miesiącu kwietniu na pewno rozpoczniemy wykopy pod budynek. Okres realizacji, przewidywany okres realizacji to osiemnaście miesięcy. Myślę, że bez najmniejszego problemu zostanie ten termin zachowany.
Chciałam jeszcze zapytać, <clears throat> ta partycypacja w kosztach to jest potem taki wkład, y, który ewentualnie przy, przy wyprowadzce rodziny jest zwracany? Jak to wygląda?
Tak, zgadza się. Jeżeli rodzina rezygnuje, tam jest okres chyba dwunastu miesięcy, z tego co pamiętam, zgodnie z przepisami, te pieniążki są zwracane.
A jeszcze mam pytanie a propos gminy Bełchatów, jeśli można, bo w gminie Bełchatów też ta inicjatywa była planowana. Na jakim jest etapie?
W gminie Bełchatów jest na etapie projektowania, także tutaj uzyskaliśmy dokumentację projektową z pozwoleniem na budowę od miasta Bełchatowa, co przyspieszyło proces. W gminie Bełchatów no niestety tak nie było. Tam w ostatnich miesiącach było przygotowanie terenu oraz przygotowanie dokumentacji. Także tutaj jesteśmy na etapie projektowania, mamy już koncepcję oraz projektujemy budynek. Pozwolenie na budowę jest przewidziane na jesień.
A w ogóle w tym roku y, w, il, ile budów uda się jeszcze rozpocząć poza miastem Bełchatów?
Zgodnie z harmonogramem mamy w tym roku rozpocząć w mieście Sieradzu, ponieważ nasza inicjatywa wykracza tutaj poza teren naszego tutaj ziemi bełchatowskiej, radomszczańskiej oraz na przełomie roku Brzeziny i Radomsko.
Chciałem tylko dodać jeszcze, że w Bełchatowie też tutaj dzięki zaangażowaniu pana prezesa idzie realizacja, już jest wstępna koncepcja drugiego budynku przy ulicy Sienkiewicza. Oczywiście sprawy projektowe i te rzeczy, które będą uruchamiane, kwestia myślę tego roku, jak również ewentualnie pozyskania pozwolenia na budowę, tak aby wejść w nowy rok. Głęboko w to wierzymy, bo tak sobie zakładamy plany wejść z pozwoleniem na budowę w przyszły rok, aby kolejną inicjatywę robić. Dodam też, że za chwilkę w momencie rozebrania budynków przy ulicy Czaplinieckiej, dwóch budynków, które, które są po byłym Monarze i po, po tym organizacjach pozarządowych, które były i nie tylko. Bełchatowskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego też ma już gotowy projekt, pozwolenie na budowę i za chwilkę też będzie ogłaszany przetarg na wykonanie tych, tego bloku T B S-u, no już w ramach inicjatywy inwestycyjnej Bełchatowskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego. Jeśli nie ma pytań, bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy za obecność. No i co, będziemy obserwować, obserwować, co na budowie się dzieje i tutaj życzymy panu generalnemu wykonawcy powodzenia, oby żadne trudności nie przeszkadzały i oby czegoś nie wykopać niepotrzebnego z ziemi.
No i obiecujemy dalsze meldunki.
To... <laughs> Dziękuję pięknie.
Się latem przyszłego roku na
Dziękuję.
Ja głęboko wierzę, że każda inwestycja jest o tyle opłacalna, że jest realizowana szybko.
Tak jest.
Pan się tak zepnie, że jeszcze w tym roku najpóźniej będzie można pewne rzeczy już odbierać co do budynku, bo kto szybko realizuje, ten
Zyskuje.
Zgadza się.
zyskuje, tak chyba się zgadza.
Jasne.
Także tutaj na pewno nie będzie żadnego przeciągania ze strony pana generalnego wykonawcy czy pana firmy. Głęboko wierzę, że ten rok pozwoli zamknąć ten stan tak, aby na początku przyszłego roku pani redaktor już może wręczać klucze.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.